Baczność. Sztandar szkoły wprowadzić. Spocznij. Baczność. Do hymnu narodowego.
Po hymnie. Do ślubowania wystąp. Baczność. Do ślubowania. My, absolwenci Gimnazjum w Lipce, Ojczyźnie i Tobie szkoło, ślubujemy zdobytą wiedzę i umiejętności jak najlepiej wykorzystywać w dalszym życiu, zawsze pracować sumiennie i uczciwie, czynnie współuczestniczyć w życiu społecznym, kulturalnym i gospodarczym kraju. W dalszym życiu wysoko nieść zaszczytne miano wychowanka Gimnazjum w Lipce. Po ślubowaniu. Proszę o przekazanie sztandaru. Przekazujemy Wam sztandar szkoły. Strzeżcie go jak źrenicy oka. Baczność. Sztandar szkoły prowadzić. Spocznij. Proszę o zabranie głosu panią wicedyrektor.
Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych na uroczystości zakończenia roku szkolnego 2011/2012. Witam pana Przemysława Kubietę, wójta gminy Lipka. Witam księdza proboszcza Tadeusza Łuczyka. Witam Urszulę Hrynkiewicz, przewodniczącą Rady Rodziców. Dostojni goście, szanowni nauczyciele, pracownicy obsługi administracji i wy, najważniejsi w dniu dzisiejszym, uczniowie. Zbliżający się koniec czerwca jak zawsze zwiastuje zakończenie kolejnego roku szkolnego. Mija czas wytężonej pracy, wysiłku, pogłębiania wiedzy, zdobywania nowych umiejętności i dorastania. Wszyscy mamy za sobą 10 miesięcy wytężonej pracy. Uczniowie, których zasypywaliśmy pracami domowymi, kartkówkami, dziesiątkami wypracowań i setkami zadań, zdobyli nowe umiejętności. Dzisiaj wiecie o wiele więcej niż we wrześniu. Jesteście też bardziej dorośli, co widać po waszym zachowaniu. Każdego dnia pokazywaliście, że potraficie sprostać coraz większym wymaganiom, które stawia przed wami zarówno szkoła, jak i czekająca was przyszłość. Zdobytych stopni i osiągniętych sukcesów bardzo wszystkim gratuluję. Wysilali się uczniowie, <clears throat> ciężko pracowali również nauczyciele. Obmyślali coraz to nowe sposoby na to, aby uczniom przekazać jak najwięcej tajników wiedzy. Aby na lekcjach, choć od czasu do czasu, zdarzyło się coś ciekawego. Sprawdzali stosy zeszytów i klasówek. A przede wszystkim każdy z naszych nauczycieli każdego szkolnego dnia oddawał cząstkę swojej nauczycielskiej mądrości, cząstkę samego siebie. Za wasz trud i uśmiech serdecznie dziękuję. Szkoła to nie tylko budynek czy instytucja. Szkoła to przede wszystkim ludzie, którzy w odpowiedzialny i twórczy sposób ze sobą współpracują do realizacji najważniejszych celów. A celem szkoły jest nauka i wychowanie. Ani jedno, ani drugie nie byłoby możliwe, gdyby nie pomoc i życzliwość rodziców. Dzięki temu, że rodzice rozumieją, co się w szkole dzieje, <clears throat> dzięki słowom zachęty wobec własnych dzieci, a czasami i zwykłemu dopilnowaniu, możemy mówić o sukcesie uczniów. Za stawianie wymagań, za słowa otuchy, gdy ciężko, za pomoc wszystkim rodzicom, również tym, których dzisiaj tu nie ma. Serdecznie dziękuję.
Dziękuję pracownikom obsługi administracji, którzy przyczynili się do tego, że czas nam w szkole upływał w miłej atmosferze, w czystości, w porządku. Życzę wszystkim te wakacje gorącego słońca, zimnej wody, odespania wszystkich zaległości. Namawiam do różnych form aktywności, nie tylko tych fizycznych dla kondycji, ale również i społecznych, gdzie napotykamy na nowych ludzi, nawiązujemy nowe przyjaźni. Dziękuję wszystkim i życzę udanych wakacji.
Proszę o zabranie głosu panią Urszulę Pynkiewicz, przewodniczącą Rady Rodziców.
Szanowna dyrekcjo, panie wójcie, księże proboszczu, szanowne grono pedagogiczne, szanowni rodzice i droga młodzieży szkolna. Mogłabym śmiało powiedzieć, że razem z wami kończę to gimnazjum, co zresztą jest zgodne z prawdą. Przeżyłam z wami 3 lata pobytu w gimnazjum. Ale tak naprawdę to nasza nauka nigdy się nie kończy. Zaczynamy bardzo szybko, bo w momencie naszych narodzin, ale nie kończymy naszej edukacji ani w gimnazjum, ani w szkole średniej, nawet nie na studiach. Uczymy się całe życie. I kiedyś, po wielu, wielu latach, kiedy będziemy siedzieć w bujanym fotelu, w ciepłych bamboszach na nogach i z siwymi włosami na głowie, albo może już bez tych włosów, to kiedy będziemy mogli uczciwie, samym przed sobą przyznać, przeżyłem cudowne życie. Nie zmarnowałem, nie zmarnowałam żadnej szansy. Wykorzystałam swoje talenty, swoje możliwości i przede wszystkim godnie żyłam. Jeżeli tak będziemy mogli wszyscy powiedzieć, to wtedy możemy się pokusić o stwierdzenie, nasza edukacja dobiega końca. Bo z talentem się rodzimy, ale to, jacy jesteśmy, nasz charakter, naszą osobowość kształtujemy całe życie. Kiedyś, wiele lat temu, słynny nasz Polak, Janusz Korczak powiedział słowa: nie ma dzieci, są ludzie. I chociaż Janusz Korczak doświadczył wielu bólu, cierpienia, żył w innych czasach, to przesłanie jego słów jest zawsze aktualne. I dziś, w przeddzień wakacji, Chcę Wam, droga młodzieży, życzyć, aby Wasze życie i już absolwentom, i tym, którzy jeszcze zostają w gimnazjum, aby Wasze życie świadczyło o Was, bo tak naprawdę bardzo ważna jest wiedza, doświadczenie, nauka, którą zdobędziecie i abyście umieli ją wykorzystać w życiu. I tego Wam bardzo życzę. Ale o tym, jakimi jesteście ludźmi, nie świadczy ilość tytułów przed Waszym nazwiskiem. Świadczycie Wy, Wasze czyny, Wasze serce, Wasze godne postępowanie. I na zakończenie tych 3 lat wspólnej nauki pragnę Wam podziękować za te 3 lata i życzyć Wam, aby właśnie to Wasze dalsze życie było pełne dobroci, mądrości, miłości, sprawiedliwości. Żebyście naprawdę, siedząc w tym bujanym fotelu, mogli być dumni sami z siebie. Aby zakończyć wspólną edukację, pragnę w imieniu wszystkich rodziców uczniów Gimnazjum w Lipce podziękować za wspólne 3 lata wspólnej nauki i pracy. Wiem, że nie jest to łatwe, nie jest to łatwa praca. Pragnę podziękować dyrekcji, całemu gronu pedagogicznemu, całemu personelowi obsługi administracji za godziny pracy, za poświęcenie, za trud, przekazaną naukę, doświadczenie, za miłość, cierpliwość i serce, za tony piachu, które panie musiały codziennie wymiatać po naszych dzieciach, za pobyty u pani pielęgniarki, za pilnowanie porządku w sekretariacie. Gdyby to wszystko nie istniało, żadna szkoła nie miałaby racji bytu. No i gdyby nie było w niej was oczywiście. Wszystkim rodzicom, którzy pomagali mi przez te 3 lata współpracy, również bardzo serdecznie dziękuję w tym miejscu. I bardzo dziękuję wam, młodzieży. Tak jak powiedziała pani dyrektor, dorastacie, zmieniacie się. Niektórych z was trudno poznać, gdy przychodziliście do pierwszej klasy, a jak wyglądacie dzisiaj. Aby osłodzić wasze rozstanie i rozstanie gronu pedagogicznemu z ukochanymi uczniami, Rada Rodziców zakupiła słodycze, czekolady dla całego grona pedagogicznego, dla dyrekcji, dla całego personelu obsługi, dla wszystkich, którzy pracują w tej szkole.
Dla młodzieży i dla wychowawców również na osłodzenie tego smutku, łez rozstania, także czekolady się należą. A na ręce pani dyrektor składam symboliczne kwiaty jako skromne podziękowanie z naszej współpracy, podziękowanie tych godzin, które z wami spędzili, a my, rodzice, potrafimy to docenić. Bardzo dziękuję i życzę wam pięknych, wspaniałych, udanych wakacji. Odpoczywajcie mądrze, abyście wszyscy we wrześniu spotkali się ze swoimi kolegami, koleżankami w nowej szkole i tu w Gimnazjum w Lipce. Dziękuję.